Fullmetal Alchemist pewnie uwielbiacie tak samo jak ja, więc jak wyszła nowa manga tej samej autorki, no to musiałem ją przeczytać. I mamy tu wioskę z dala od wszelkiej cywilizacji, nawet nie wiemy, czy cywilizacja w ogóle istnieje. I w tej wiosce rodzą się bliźnięta, które są rozdzielone nocą i dniem. Jedno z bliźniąt, Yuru, sobie śmiga po prostu po tej wiosce, żyje spokojnym życiem, natomiast jego siostra jest zamknięta w więzieniu. Nie wiemy dlaczego, ale to jest podobno bardzo ważne. I w momencie, gdy po prostu poznajemy więcej informacji o tym świecie, przylatują helikoptery, z helikopterów wychodzą żołnierze, strzelają do ludzi w wiosce. Główny bohater dostaje moc kontraduetów i dzieje się naprawdę tyle rzeczy, że zaczyna się robić naprawdę ciekawie. Tytułowe kontraduety z zaświatów są mocą używaną przez bohaterów tej mangi i polega to na tym, że mamy dwójkę duchów o bardzo różnych umiejętnościach, którym można rozkazywać. Rysunki rzecz jasna przypominają braci i alchemików i to nie jest żaden minus, to jest ogromny plus, a najlepiej to wszystko wygląda podczas walki. Ten pierwszy tomik jest naprawdę przykładem, jak powinno się robić pierwsze tomy, ale Hiromu Arakawa jest naprawdę mistrzem, jeżeli o to chodzi, więc ja Wam bardzo polecam kontraduety z zaświatów.